Witam na kanale Lego Kraj, a dzisiaj, znaczy w pierwszym moim filmiku pokażę Wam, jak zrobić odkurzacz z Lego, ale tylko na mój sposób. No, potrzebne będą takie części. No, to zaczynam. Najpierw bierzemy takiego klocka, takiego. Dajemy na niego ten klocek taki. Już mamy takie coś. Później, jak mamy już to złożone, to dajemy na to, tak, to, dajemy tak. O, i tak, tak jest. No. I teraz te dwie, te dwie części ze sobą złączamy. Tak. I dajemy to na koniec. I tak wygląda już złożony taki odkurzacz z Lego. No.